Mikołaj Szczerba, mam 12 lat i chodzę do klasy szóstej Zespołu Szkół w Rokitach. Lubię biegać, grać w piłkę nożną, ręczną i koszykową, pływam w klubie. Mam siostrę bliźniaczkę, jak już pewnie zdążyliście zauważyć. Jak zacząłem? Gdy byłem małym dzieckiem, dużo biegałem, skakałem, jeździłem na rowerze i tym podobne. W zerówce zacząłem jeździć na biegi gminnego cyklu Grand Prix w drugiej klasie i dzięki mojemu tacie, który jest WF-istą i zapalonym biegaczem, zacząłem jeździć na biegi z cyklu Cross Festival. Szło, a właściwie biegało mi się coraz lepiej. Zaczynałem zajmować miejsca w pierwszej szóstce. Bieg na rozpoczęcie wiosny w Jarosławcu. Rozpoczęcie treningów. Po sukcesach odnoszonych w klasach drugiej, trzeciej razem z tatą podjęliśmy decyzję o rozpoczęciu przeze mnie treningów. W wakacje przed czwartą klasą rozpocząłem prawdziwe treningi biegowe. Z moim tatą, trenerem. Moje pierwsze duże sukcesy. W czwartej klasie udało mi się wygrać cykl biegów Cross Festival. W czasie roku szkolnego były również organizowane w Słupsku tak zwane czwartki lekkoatletyczne. To organizowane w całym kraju zawody lekkoatletyczne, których finał jest corocznie organizowany w Łodzi. Nagrodą dla zwycięzcy tego finału jest udział w międzynarodowych zawodach oraz kilkudniowy wyjazd do Paryża i Disneylandu. 23 czerwca 2013 roku sprawiłem mojemu trenerowi, tacie, wspaniały prezent na Dzień Ojca. Wygrałem finał w biegu na 1000 metrów. Start biegu na 1000 metrów Łódź 2013. Szczęśliwy zwycięzca 23 czerwca 2013 po biegu na 1000 metrów. Warszawa, 1 września 2013. 1 września wziąłem udział w międzynarodowych zawodach lekkoatletycznych w Warszawie. Trema była ogromna. Wielkim wyróżnieniem dla mnie było niesienie polskiej flagi podczas prezentacji drużyn. Na starcie jeden z uczestników podciął mi nogę i przewróciłem się, jednak to mi nie przeszkodziło. Zwyciężyłem. To był dla mnie wielki dzień. Przed prezentacją drużyn w Warszawie. Po dekoracji i biegu zwycięzców biegu na 1000 metrów. Ze szczęśliwą rodzinką po zawodach.
Treningi, treningi. W piątej klasie dalej ciężko trenowałem, a moim celem znowu był Paryż. I udało się. Po raz drugi wygrałem czwartki lekkoatletyczne w Łodzi. Znowu jechałem do Paryża. W tym roku dodatkową nagrodą dla pierwszej szóstki był także tygodniowy obóz w Ośrodku Przygotowań Olimpijskich w Spale. Tutaj trenowaliśmy pod czujnym okiem takich znanych sportowców jak Paweł Czapiewski, 800-metrowiec, Lidia Chojecka, rekordzistka Polski na 800 metrów, Szymon Ziółkowski, młociarz, mistrz olimpijski i Jacek Wszoła, skoczek wzwyż. Dzięki temu obozowi poznałem dużo nowych, wspaniałych ludzi. Łódź, 22 czerwca 2014. Obóz w Spale. Wszyscy uczestnicy wraz z opiekunami na obozie w Spale. Trochę nas tam było. Trening z Pawłem Czapiewskim, z Lidią Chojecką, z Szymonem Ziółkowskim, Jackiem Wszołą, Sebastianem Chmarą, wieloboistą, Arturem Partyką, skoczkiem wzwyż. Warszawa 2014. Przed wyjazdem do Paryża czekał mnie jeszcze start w międzynarodowych zawodach lekkoatletycznych International Children's Athletics Games w Warszawie. Tym razem zdobyłem brązowy medal, który bardzo mnie ucieszył. Po biegu na 1000 metrów w 2014 roku w Warszawie przy tablicy wyników. Po dekoracji biegu. Z moim trenerem, kolegą Kamilem i jego trenerem po zawodach. Co daje bieganie? Bieganie to najprostsza, najbardziej naturalna forma ruchu. Biegając zapobiegamy cukrzycy, chorobom serca, nowotworom, nerwicom, depresji i innym cywilizacyjnym problemom. Bieganie wzmacnia nogi, pomaga w ogólnym rozwoju. Dzięki bieganiu można poznać dużo nowych ludzi, zwiedzić trochę świata i mieć kontakt z znanymi osobami sportu. Bieganie wzmacnia też psychikę. Na czwartkach lekkoatletycznych reprezentacja Ustki w 2014 roku. W Muzeum Figur Woskowych w Paryżu z Louis de Funèsem.
To zdjęcie także w Muzeum Figur Woskowych. Przed prezentacją drużyn w 2014 roku. Z kolegami na zawodach w Warszawie. Mój apel: uprawiajcie sport. Stworzyłem swoją prezentację głównie po to, aby namówić Was do uprawiania sportu. W dzisiejszych czasach wiele dzieci nie chodzi na WF. Jest tak źle, że istnieją już nawet akcje Stop zwolnieniom z WF. Nie wyobrażam sobie dnia bez jakichkolwiek zajęć ruchowych. Mam nadzieję, że chociaż niektórych z Was zachęciłem do uprawiania dowolnego sportu. Przywiozłem ze sobą kilka moich pucharów, statuetek oraz najważniejsze medale. Będzie można sobie później zobaczyć. Sporty, które ja uprawiam, to skok wzwyż, bieganie, siatkówka, piłka nożna oraz biegi drużynowe i inne gry zespołowe. Dziękuję za uwagę.
Wielkie brawa dla Mikołaja.
Słuchajcie, a może zadamy Mikołajowi pytanie, kiedy ostatni raz chorował? Czy to jest prawdą, że jak on ćwiczy i skacze, biega, to czy on naprawdę nie choruje? Powiedz nam, kiedy byłeś ostatni raz chory.
Ostatni raz chory byłem przez 3 tygodnie już miesiąc temu.
To był po prostu pech, to niezależnie od tego, czy uprawia sport, czy nie, te wirusy nas w tym roku wszystkich zabijają. Tak. Więc moi drodzy, pytania.
Żadnych poważnych chorób nie miałem.
Od kiedy się tym interesujesz?
Bieganiem interesuję się tak na poważnie od czwartej klasy, a biegać zacząłem w zerówce.
Masz inne ulubione sporty?
Tak, moim drugim ulubionym sportem jest piłka nożna.
Ile masz nagród?
No, mam z bieganiem 45 medali, około 15 statuetek i wiele innych nagród rzeczowych.
Jaki jest twój rekord życiowy?
Mój rekord życiowy na 1000 metrów to 3 minuty 5 sekund i 33 setne.
Czemu lubisz biegać?
Trudne pytanie. Lubię biegać, ponieważ sprawia mi to przyjemność.
No mów dalej. Dlaczego lubisz biegać? Tak? Takie było pytanie.
Tak, lubię biegać, ponieważ sprawia mi to przyjemność. Jestem wtedy zadowolony.
Czyli jednym słowem to jest to, co kochasz, czyli robisz to, co kochasz i to jest właściwie w życiu najważniejsze.
Dokładnie.
Jeszcze raz wielkie brawa dla Dominiki, Mikołaja, Zuzi i tutaj wszystkich pozostałych naszych prelegentów, Marysi. Także moi drodzy, dziękujemy serdecznie za wspaniałe wykłady. Mam nadzieję, że Wam się podobało i widzimy się kiedy?